Delikatny zapach kwiatów w każdym zakątku Twojego domu przyniesie Cię na wiosenną łąkę. Jej aromat, obecny w naturalnym olejku, będzie Ci towarzyszył przez cały miesiąc. Dzięki Brise Ceramic wonny ogród zagości u Ciebie. Brise Ceramic. Ogród w Twoim domu.
W parę chwil odkryjesz, czym jest rosół Knorra. Tylko on wyniesie twoje zupy ponad przeciętność. Rosół Knorra to podstawa.
Są takie chwile w życiu, kiedy wiesz, komu zaufać. Tefal wyprzedził twoje oczekiwanie. Nasze nowe żelazko ma specjalną wkładkę, która filtruje wodę i oczyszcza ją z kamienia. Możesz mu zaufać. Będzie ci służyć bez końca za każdym razem. Tefal. Myśli o wszystkim.
From the moment I saw her, I knew she was trouble. Big star. Legendary blue jeans.
Jest wiele rzeczy, którymi można zaspokoić głód. Tyle, że niektóre z nich są trochę za ciężkie. Lekka i zdrowa przekąska Danone Fruit Garden jest połączeniem puszystego serka i pysznych owoców. Spróbuj i zobacz, jak będzie ci lekko. Danone Fruit Garden. Lekka przyjemność.
Biznesmen z drukarką A3 myśli w większym formacie.
Czasem musisz być silna, czasem delikatna. Tak jak nowa, doskonała zmywarka firmy Bauknecht. Prawie 80 lat doświadczeń nauczyło nas, jak tworzyć najwyższej klasy urządzenia i spełniać marzenia pań domu. Jesteśmy wszechstronni, tak jak nasze produkty, których używa się z przyjemnością, raz za razem.
<laughs> Bauknecht. Niemiecka technologia z kobiecą intuicją.
1, 2, 3, 4.
Fanta, ten smak was rozbawi.
Mam w życiu dwie namiętności: śpiewanie i moje włosy.
Dam ci usta za twe usta, dam ci oczy za twe oczy.
Mam trudne włosy. Żeby nie mieć łupieżu, stosowałam szampon przeciwłupieżowy, ale pozostawiał je niemiłe w dotyku. Na szczęście odkryłam nowy Head & Shoulders. Dwa w jednym.
Oto nowy Head & Shoulders, dwa w jednym. Usuwa łupież, a dodatkowy balsam pielęgnacyjny pozostawia włosy piękne i miękkie w dotyku.
Nie mają łupieżu, świetnie się układają. Nawet ja jestem zadowolona. Dotknij, no dalej.
Justyna Steczkowska odkryła nowy Head & Shoulders 2 w jednym.
Poznaj świece zapachowe Breeze, które tworzą niezwykły nastrój. Poczuj relaksujący aromat brzoskwini, radosny zapach wiosennych kwiatów, zmysłową woń magnolii i wanilii. Breeze zapamiętuje zapachy natury.
Miasteczko zostaje opanowane przez gang. Po kilku latach syn zamordowanego powraca, by go pomścić. Film sensacyjny Strefa Wojny w poniedziałek o 19:55 w RTL7.